Witam Cię, Tomaszu. Jestem Ci bardzo wdzięczna za to, że znalazłeś czas. Jesteś bardzo zajęty i medycznie, i również medialnie. Także bardzo doceniam to, że zechciałeś się spotkać ze mną. Chciałabym, żebyś na początek powiedział dosłownie trzy zdania, kim jesteś jako lekarz i co robisz też dla edukacji, a potem przejdziemy do pytania na temat kwasów omega trzy sześć dziewięć i w ogóle tłuszczów.
No cześć Żaneta, e, oczywiście ca- cała przyjemność, Żaneta, jak zwykle jest po mojej stronie.
Także witam Cię serdecznie.
Miło mi, e, że będę też e, na Twoim kanale, chętnie odpowiem na wszelkie pytania. No ja jestem kardiologiem, jestem lekarzem, e, jestem specjalistą chorób wewnętrznych, kardiologiem interwencyjnym, ale też jestem e, pasjonatem i propagatorem medycyny stylu życia. E, Staram się popularyzować metody skutecznej prewencji, prewencji opartej o dowody naukowe, no bo żyjemy w czasach szumów informacyjnych, także chciałbym, żebyśmy z tej perspektywy spoglądali na zapobieganie tym problemom, które są no, jedną z największych bolączek współczesnej medycyny, no i społeczeństw.
Mhm. No właśnie, nasza działalność w sumie już od kilkunastu lat też się skupia na tym, żeby odkłamywać pewne mity, odkrywać pewne prawdy. Ja czuję się jak taki detektyw, który cały czas szuka <laughs> wszystkich faktów, które przemawiają za, za prawdą. Tak? Bo tak naprawdę to wszyscy szukamy tego, co naprawdę działa. I jest tak dużo tych obszarów dotyczących zdrowia, które są zagospodarowane przez różne środowiska. Już nawet nie mówię o środowiskach, które specjalizują się w sprzedaży produktów, ale chciałabym Tobie jako lekarzowi, jako kardiologowi zadać takie nurtujące ludzi pytanie. Czy tłuszcze mogą być dobre dla serca i jakie tłuszcze są dla tego serca dobre?
No to tak, to jest łatwe pytanie, Żaneta. To jest e, łatwe pytanie, ponieważ tłuszcze są niezbędne. Tłuszcze są niezbędne. E, oczywiście my wiemy, że są jednym z <clears throat> głównych makroskładników naszej diety, naszego pożywienia. Czyli tłuszcze będą się znajdowały w naszej diecie, właściwie czy tego chcemy, czy nie. I to jest okej, bo powinny tam być. E, na pewno wiecie, co to są witaminy. Są to pewne niezbędne substancje, których my nie, potworzy, nie potrafimy tworzyć sami. Na pewno wiecie, że pośród aminokwasów, czyli tych cegiełek białkowych, są takie aminokwasy, których my nie potrafimy tworzyć sami, tak zwane egzogenne, czyli muszą się znaleźć w diecie.
Po co ja o tym mówię? Mówię to po to, że wśród tłuszczów mamy związki, które są niezbędne dla naszego organizmu, których nasz organizm, podobnie jak witamin czy tych egzogennych aminokwasów, nie potrafi sam wytworzyć. I te tłuszcze dla prawidłowego naszego zdrowia, dla prawidłowego rozwoju, samopoczucia, dla energii, dla regeneracji, te tłuszcze są niezbędne w naszej diecie.
Mhm.
Czyli nie może być takiej sytuacji, albo nie powinno być, albo my nie chcemy tego, żeby tak było. Chcemy to odkłamywać, że tłuszcz będzie jakimś synonimem mm, czegoś, co jest niezdrowe. Tak? Nie jest, tego nie powinniśmy w ogóle mm, utrzymywać w komunikacji.
Mhm.
Tłuszcze są niezbędne w naszej diecie, tylko oczywiście, wiecie, no diabeł będzie tkwił w szczegółach, ponieważ są takie tłuszcze, których jest potrzebne nam więcej, są takie, <laughs> o których pewnie za chwilę coś będziemy mówili więcej, których powinno być mniej, a są takie, których nie powinno być w ogóle i tutaj jak sobie powiemy tłuszcze trans, no to na pewno już kojarzycie, że właściwie tych tłuszczów nie powinno być w naszych pokarmach, bo tu nie ma żadnych korzyści, czyli, czyli będzie korzyść, bardzo duża korzyść, ale też, e, też będą istotne pewne proporcje wśród tych tłuszczów i ja dzisiaj mam takie troszeczkę tematyczne tło.
Mhm.
Mamy omega, słuchajcie, w drugą stronę głowa, omega trzy, sześć, dziewięć. No i o tym będziemy za chwileczkę pewnie trochę mówili. Zgodzisz się, Żaneta, że tłuszcze no nie powinny być e, kojarzone ze złem?
No właśnie, bo tak naprawdę to zgodnie z takimi zaleceniami dietetycznymi nowoczesnej medycyny to te tłuszcze powinny stanowić dwadzieścia parę, a nawet trzydzieści dwa procent naszej diety, czyli z jednej strony zachęca nas handel do tego, żeby spożywać niskotłuszczowe jogurty, odtłuszczone mleko i cały czas na ten tłuszcz jest pokazywana strzałka, że mm, tłuszcz to nie, że to takie jest niemodne jakby spożywanie tych tłuszczów, bo przecież będziemy tyć. Ja muszę powiedzieć, że jestem dokładnie w odwrotną <laughs> stronę zmierzam, czyli bardzo dużo właśnie stosuję tych tłuszczów u siebie na talerzu, nie, nie żałuję sobie tych tłuszczów i jakoś, nie wiem, nie uciekam tym tłuszczem, <laughs> więc to chyba jest nieprawda. Więc jakie tłuszcze są po tej białej stronie, tej dobrej, a które tłuszcze zdecydowanie nam szkodzą? Co ty możesz na ten temat powiedzieć?
No właśnie, słuchajcie, to jest bardzo dobre, co Żaneta powiedziała. I teraz tak, jest tak, dlatego myślę, że nasza logika myślenia jest troszeczkę taka, że tłuszcz, który nam, nie wiem, złapiemy się za jakiś tam fałdzik na, na brzuchu czy na bioderku, no i my wiemy, że to jest tłuszcz. I zobaczcie, jaka to jest taka, my, my stosujemy takie paralele, takie niestety czasami niewłaściwe e, skojarzenia, że tłuszcz, który nam się kojarzy na przykład z nadwagą, e, będzie demonizowany w naszej diecie.
Mhm.
To po pierwsze. Po drugie, e, jest tak, że rzeczywiście to, co Żaneta powiedziałaś, że są ludzie na dietach wysokotłuszczowych.
Mhm.
Ja nie, nie, broń Boże, nie promuję tego, ale zauważcie, że na przykład diety ketogeniczne są to diety, które szybko redukują tkankę tłuszczową. Czyli mówię to po to, żebyście zrozumieli, że mm, niekoniecznie tłuszcz jako taki, jako cała grupa tłuszcze w diecie będzie kojarzyła się z problemem. Diabeł, jeszcze raz powtórzę, tkwi w szczegółach i do tych szczegółów przejdziemy.
Mhm.
E, <clears throat> możemy powiedzieć sobie tak, grubo, że mamy tłuszcze, które są tłuszczami trans i do nich nie będziemy wracać, bo to jest zero-jedynkowy komunikat dla Państwa, że tych tłuszczów nie ma prawa być w diecie. Na szczęście jest tak, że regulacje dotyczące rynku konsumenckiego i produkcji żywności przewidują zakazywanie, ograniczanie w ogóle tłuszczów trans w naszych pokarmach i to jest bardzo dobra wiadomość dla nas wszystkich, więc do tego tematu nie będziemy wracać. Natomiast e, e, przejdziemy sobie taki podział dychotomiczny, czyli mamy tłuszcze nasycone i tłuszcze nienasycone. Nie wiem, od których chcemy zaczynać. Możemy zacząć od tłuszczów nasyconych.
Nasyconych.
Dobrze, na, zacznijmy sobie od tłuszczów nasyconych i słuchajcie, one, one generalnie są uważane za te mniej pożądane w naszej diecie i jeżeli chodzi o ilość, o stosunek tłuszczów nasyconych do wielonienasyconych, to większość z nas ma taki problem, że ma za dużo tłuszczów nasyconych w naszej diecie, w swoich codziennych posiłkach w stosunku do tłuszczów nienasyconych.
Mhm.
Ale znowu, nie jest moim celem, moją intencją to, aby przekazać Wam taki komunikat, że nie powinnaś, nie powinnaś mieć, nie powinieneś mieć tłuszczów nasyconych w diecie. Niech one tam sobie będą w jakiejś określonej ilości, ale ważne, żeby ich stosunek, ich proporcja do tych jedno- i wielonienasyconych były właściwe. Czyli bardziej nam chodzi o taką tłuszczową równowagę i to jest fajne, e, takie, e, fajny taki idiom polski, omega równowaga, ja na to mówię. E, I w omega testach też będziecie mieli pewne parametry, które będą pokazywały właśnie relację, stosunek, współczynnik tłuszczów nasyconych do jedno- czy wielonienasyconych i to już jest bardzo konkretna informacja. Dlaczego, dlaczego jest łatwo o ten brak równowagi w zakresie tłuszczów nasyconych?
Mhm.
Dlatego, że Mamy bardzo dużo pokarmów, które są popularne w naszej diecie, a one niestety zawierają, no wiesz, no mówiąc krótko, pokarmy pochodzenia zwierzęcego mają bardzo dużo tłuszczów nasyconych.
Na przykład?
E, mają bardzo tłuszczów nasy-, dużo tłuszczów nasyconych, dlatego że e, one przede wszystkim są magazynem energii, tak?
Mhm.
Czyli w tkance tłuszczowej zwierząt, w mięsie, e, w, w nabiale. Większość tłuszczów to są tłuszcze nasycone. I, e, czyli e, jeżeli nasze pokarmy będą, nasza dieta będzie komponowana w dużej mierze z pokarmów pochodzenia zwierzęcego, to właściwie synonimem już tego będzie problem, że będziemy mieli nadmiar tłuszczów nasyconych, który będzie nam bardzo trudno wyrównać tymi pozostałymi tłuszczami, żeby mieć te wskaźniki w równowadze. Czyli tłuszcze nasycone tak, ale jest strasznie trudno z nimi nie przesadzać, w zależności od tego, jak komponujemy swoją codzienną dietę, tak? Czyli
Tutaj bym się wpięła z, z czymś, co jest ulubieńcem y, chyba Polaków, a mianowicie żółty ser.
no wiesz, właśnie, <laughs> wiesz, chodzi o to, że te tłuszczowe produkty nabiałowe, pochodne mleka, jeżeli już założymy, że w mleku jako takim mamy, mamy przewagę, dominancję tłuszczów nasyconych, które są nośnikiem energii dla tego cielaczka, załóżmy, no jeżeli mówimy o krowie, naj, najpopularniejsze, ale te, tego młodego ssaka.
Mhm.
A jeżeli z tego stworzymy produkt, który jest właściwie koncentratem tłuszczowym, bo żółty ser, no to to jest, to jest głównie ta frakcja tłuszczowa, tam jest ponad siedemdziesiąt procent kalorii z tłuszczów, tak delikatnie licząc, no to, to to jest katastrofa, bo spożycie takiego, takiego składnika w diecie jest strasznie ciężko zrównoważyć, już nie mówiąc o gęstości energetycznej, bo to jest dużo kalorii, ale już jeżeli mówimy o jakości, no to nie możemy mówić o żadnej tłuszczowej równowadze, bo absolutnie przechyliliśmy ją na korzyść tłuszczów nasyconych. Więc
Mhm.
informacja numer jeden do zapamiętania, że jest bardzo ciężko bilansować tłuszcze tak, aby te tłuszcze nasycone nie dominowały w naszej diecie, jeżeli jesteśmy na diecie, która jest bogata w pokarmy pochodzenia zwierzęcego. Pokarmy pochodzenia roślinnego mają tłuszcze, ale balans w pokarmach pochodzenia roślinnego jest już dużo bardziej korzystny i na diecie, która przeważa w pokarmy roślinne, no jest nam dużo łatwiej utrzymać tą tłuszczową albo tę tłuszczową równowagę. Czyli tłuszcze nasycone tak, ale no, umiar jest wskazany i tutaj musimy, musimy być czujni.
Mhm.
Najłatwiej jest, mówiąc krótko, bo ja zdaję sobie sprawę, że nie każdy musi być dietetykiem, nie każdy musi znać skład makroskładników poszczególnych pokarmów, ale przesuwanie równowagi wasze, na waszym talerzu w stronę pokarmów pochodzenia roślinnego na pewno pomoże wam łapać balans tłuszczowy w zakresie nasycony, nienasycony. No i myślę, że możemy przejść do tych naszych omeg. I tutaj znowu będzie taki podwójny po- podział, no bo macie tłuszcze, nie, mówimy o nienasyconych, czyli one mają chociaż jedno podwójne wiązanie. I teraz mamy tak, jedno nienasycone, czyli ta dziewiątka za mną, która tutaj pokazujemy, dziewiątkę.
Mhm. Mhm.
Omega dziewięć to są kwasy jednonienasycone. Znacie je na pewno, bo każdy próbował na przykład oliwy z oliwek, awokado, no i orzechy, ziarna są bogatymi źródłami kwasów omega dziewięć. No i zauważcie, że tutaj zdecydowanie akurat dominują pokarmy pochodzenia roślinnego. Są to takim dominującym związkiem, można powiedzieć, jest kwas oleinowy. Są to związki, które mają bardzo wiele korzystnych działań na nasz organizm i są to ważne tłuszcze i o działaniu prozdrowotnym, także nie zapominamy o właśnie o orzechach, ziarnach, awokado, nasionach. No i ja nie jestem piewcą ani propagatorem koncentratów w diecie, czyli ani tłuszczowych, czyli olejów, maseł, margaryn, ani węglowodanowych, czyli cukru prostego, ani soli białej, czyli to wszystko to są ultraskoncentrowane składniki pokarmowe.
Mhm.
Natomiast oliwa z oliwek jest jednym z takich ciekawych wyjątków, które ja dopuszczam dla swoich pacjentów, dlatego że no jest wyjątkowa właśnie pod względem zawartości tych omega dziewięć, czyli dobrej jakości extra virgin oliwa z oliwek, najlepiej niefiltrowana. Musimy też ją odpowiednio umieć przechowywać, najlepiej w ciemnych pojemnikach.
Mhm.
Słuchajcie, i spożywana na zimno, bo też musimy zdawać sobie sprawę, że te związki no, też łatwo się utleniają pod wpływem wysokich temperatur, temperatur, więc ja nie, propa- nie propaguję używania oliwy z oliwek jako oleju do obróbki termicznej naszych pokarmów. To nie jest według mnie, to nie jest według mnie dobry pomysł.
No właśnie.
Ta oliwa z oliwek, jeżeli chcecie w pełni skorzystać z jej prozdrowotnych właściwości, no powinna być tak naprawdę spożywana na zimno jako dodatek do sałatek. Tutaj próbujemy znaleźć jej zastosowania. No Włosi na przykład mogą sobie pieczywko nawet maczać w tej dobrej jakości oliwie z oliwek i to jest jej, to jest jej właściwe wykorzystanie, natomiast nie jako część dań podawanych na ciepło. Czyli to mamy omega dziewięć, to są fajne tłuszcze.
Mhm.
I do naszej tłuszczowej równowagi są one potrzebne. I to były jedno nienasycone, teraz ostatnia nasza grupa, no, bardzo ciekawa notabene, czyli to są nasze omega trzy, omega sześć, tak, omega trzy, omega sześć.
Mhm.
E, no i te omegi są znowu bardzo ważne i zauważcie, że mamy wiele suplementów omega trzy, ale mamy mało, nie można powiedzieć, że nie ma ich, ale mamy mało suplementów na przykład omega sześć. I dlaczego tak jest, że większość chce, żebyśmy suplementowali omega trzy? To jest bardzo prosta sprawa.
No właśnie.
Zauważcie, że ja będę powtarzał rzeczy najważniejsze celowo, bo łatwiej nam jest zapamiętywać to. Wszystkie omega trzy, omega sześć, omega dziewięć, wszystkie one są ważne. Zapamiętajcie to, nie dajcie tutaj się zwieść. We wszystkich są związki te niezbędne, te egzogenne. Tam mieliśmy kwas oleinowy, w omega sześć mamy kwas linolowy, w omega trzy mamy kwas alfa-linolenowy. Takie skomplikowane nazwy, ale ja wam mówię to po to, że musicie mieć to na talerzu, bo wasz organizm ich nie wytworzy. E, no dobrze, ale znowu ważna jest omega równowaga, czyli dlatego nie ma suplementów z kwasami omega sześć, albo one są zupełnie niszowymi produktami, zupełnie niszowymi.
Mhm.
E, dlatego, że o wiele łatwiej jest, tak samo jak z nasyconymi kwasami, o których mówiłem przed chwilą, o wiele łatwiej w diecie jest zapewnić dostateczną ilość omega sześć.
Mhm.
Mówiąc krótko, to jest łatwe. Wszystkie oleje praktycznie, no z, z wyjątkiem oleju lnianego praktycznie, zawierają przewagę omega sześć nad omega trzy. Czyli zauważcie, że w roślinach jest, w większości roślin, a już w koncentratach olejowych szczególnie, jest duża przewaga omega sześć nad omega trzy.
Mhm.
I znowu, obie są ważne, ale ty chcesz mieć równowagę.
Mhm.
E, równowaga w ekosystemie, równowaga w naszym organizmie jest nazywana homeostazą. W ogóle wokół nas i w nas też powinna zawsze panować równowaga. To jest to, co my chcemy uzyskać. W obrębie tych tłuszczów, o których dzisiaj mówimy, ta równowaga jest niezmiernie istotna, dlatego że będę używał uproszczeń na potrzeby naszej rozmowy, bo w, szcz- w szczegółach to możecie bardzo wiele szczegółów znaleźć w moim omega kursie.
Mhm.
Tam jest, nie wiem, siedemnaście modułów, może więcej na ten temat, ale chodzi mi o to, że my musimy rozmawiać prosto w tej chwili.
Mhm.
Jeżeli macie przewagę omega sześć, to one prowadzą do takich cyklów biochemicznych, do syntezy wielu mm, składników, które są nam potrzebne, które pomagają organizmowi na przykład odpowiedzieć na infekcję, czyli tworzą stan zapalny. Stan zapalny w ostrej fazie jest nam potrzebny do eliminacji bakterii, wirusów. Jeżeli się skaleczycie, to ta krew musi też krzepnąć, bo inaczej byśmy się wykrwawili. Czyli to jest je, jeden koniec naszego kija. Natomiast z omega trzy powstaje bardzo wiele y, przeciwzapalnych związków.
Mhm.
Przeciwzapalnych związków, które na przykład ułatwiają e, roz, rozpuszczanie skrzeplin.
Mhm.
Z drugiej strony, zobaczcie, że obie funkcje są nam potrzebne. Jak się skaleczę, to ja nie chcę się wykrwawić, ale z drugiej strony, jak się stworzy jakiś zakrzep w, moi, w moim naczyniu krwionośnym, to chcę, żeby mój organizm mógł go sam rozpuścić. Czyli ważne jest to, żeby panowała równowaga i jeżeli macie równowagę w omegach, między omega trzy a omega sześć, mamy wiele ciekawych współczynników, które w omega teście dla Was zostaną obliczone, to wtedy, no właśnie, odpowiednio odpowiadacie na infekcje, nie macie przewlekłych stanów zapalnych, nie macie chorób zapalnych autoimmunologicznych, bo wasz układ immunologiczny jest w równowadze.
Mhm.
Czyli mamy tyle samo związków przeciwzapalnych, co prozapalnych, jeżeli będą potrzebne, zostaną one wykorzystane. To gwarantuje omega równowaga. Natomiast to, co się dzieje, to my wiemy, że właściwie, ja jeżeli bym dzisiaj powiedział, że może kilka procent, nie więcej niż pięć procent populacji w tej chwili ma swoje omegi w równowadze. I to był bardzo, bardzo byłem hojny w tej chwili, bo my wiemy, że Japończycy na przykład jako nacja mają chyba na naszej planecie najbardziej zbliżone do pierwotnych wskaźniki omega równowagi. E, mówi się, antropolodzy mówią, że kiedyś mieliśmy tyle samo omega trzy, co omega sześć w naszej diecie. Japończycy mają cztery razy więcej omega sześć do omega trzy, a są najlepsi na ziemi. Najlepsi na ziemi.
Mhm.
Populacja europejska to jest około czternaście do jednego w tej chwili. W Stanach Zjednoczonych e, ludzie, którzy no, są na tej diecie, którą nazywamy S A D, czyli smutna dieta, Standard American Diet, mówi się, że ten współczynnik może sięgać czterdzieści do jednego, przewaga omega sześć do omega trzy. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że omegi są składnikami naszych błon komórkowych.
Czyli każda nasza komórka ma swoją błonę i te błony komórkowe powinny być elastyczne, one powinny prawidłowo przewodzić, móc substancje przewodzić, ale komórki między sobą też się komunikują.
Mhm.
Struktura naszych błon komórkowych, również naszego mózgu. Zobaczcie, że też marketing niektórych suplementów, na przykład omega trzy, mówi o zdrowiu twojego mózgu, o A D H D, że to dla dzieci dobre. Jest w tym sporo racji, oczywiście. Chodzi o to, że strasznie nam jest trudno w tej chwili osiągać równowagę pomiędzy omega trzy i omega sześć. Obie są ważne, ale dużo trudniej w diecie nam zapewnić sobie odpowiednią ilość omega trzy. No i gdzie my możemy te omegi znaleźć? Bo omega sześć już powiedziałem, że ich jest więcej.
No właśnie.
To jest łatwe, nie musisz właściwie o tym myśleć, dostaniesz sporą ilość yy, omega sześć. I przy omega trzy się trzeba trochę wysilić. Mamy, mamy super rośliny takie jak siemię lniane, jak nasiona chia, jak orzechy włoskie. To jest pierwsza trójka chyba na świecie. Zupełnie cudowne rośliny. Jeżeli tutaj mamy przewagę albo jesteśmy, na pewno nie, nie przesadzamy z omega sześć, ale większość pozostałych ma więcej omega sześć do omega trzy. Dlatego e, na przykład e, źródłem są, słuchajcie, e, pokarmy morskie, czyli mamy tutaj tłuste ryby, tak? I one są niesamowicie bogatym omegowym źródłem i byłoby, ten obraz byłby tak zupełnie cudowny i sielankowy, gdyby nie to, że obecnie mamy bardzo dużo zanieczyszczeń w tych rybach. No i ja, jeżeli, jeżeli ja zbadam krew swoich pacjentów, którzy są na diecie pesko-wegetariańskiej, czyli są na pokarmach roślinnych, ale zostawili sobie tylko ryby i sporo tych ryb spożywają, to ja właściwie mogę iść o zakład, że mają podwyższone i to istotnie poziomy metali ciężkich i to jest katastrofa w tej chwili.
No właśnie.
Dlatego szukamy aktualnie takiego kompromisu, jak te omegi dostarczyć, żeby osiągnąć omega równowagę, natomiast dostarczać bez dodatkowych ryzyk zdrowotnych, tak?
Mhm.
Są na to rozwiązania, są hodowle, czyste hodowle alg morskich, które te omegi nam są w stanie wyprodukować w sposób czysty, nieskażony i jesteśmy w stanie jakby tutaj tą naszą wagę poziomować za pomocą, za pomocą takich, takich produktów. No chyba że macie te ryby z wyjątkowych, ekologicznych źródeł, no to jak najbardziej nie można tutaj dyskutować, nie ma bardziej wydajnych źródeł naturalnych w naszej diecie długołańcuchowych kwasów omega trzy, jak, jak tłuste ryby. Więc to jest, to, to jest chyba takie podsumowanie, bo przebrnęliśmy przez wszystkie główne grupy tłuszczów, jakie mogą się na naszym talerzu znaleźć. Szczegółów jest oczywiście cała masa, jest dużo ciekawostek, dużo pułapek, no i dlaczego powinniśmy się przejmować tymi tłuszczami, no to trzeba by było, te, tej argumentacji, mówiąc krótko, jest bardzo, bardzo dużo i fajnie jest, żeby to zrozumieć, bo te tłuszcze gdzieś jednak, fajnie, Żaneta, że o tym mówimy, one zostały tak odłożone na bok, natomiast nie ma zdrowej jednej komórki w naszym organizmie bez właściwej równowagi tłuszczowej, ponieważ nasze błony komórkowe i wiele związków w naszych komórkach jest oparte o złożone związki właśnie pochodzenia tłuszczowego. I te fosfolipidy, no różne, tak naprawdę nie wchodząc w szczegóły, no one muszą z czegoś powstać, nasz organizm musi je tworzyć i one muszą być w równowadze i wtedy jesteśmy zdrowi i jesteśmy bezpieczni. Również kardiologicznie, bo tutaj ma, nie, nie mówię tego jako kardiolog, tylko mówię to jako lekarz, bo chcę powiedzieć, że to absolutnie wykracza poza zdrowie serca i naszych naczyń.
Mhm.
Mówimy tutaj o zdrowiu człowieka w szerokim tego słowa znaczeniu.
Czyli bez odpowiedniej wielkości, że tak powiem, pustaków budowlanych domu nie będzie.
No nie będzie i wiesz, i musisz mieć jedne pustaki i drugie, czyli chciałbym, żebyśmy zapamiętali, wszystkie te grupy oprócz trans są ważne. Natomiast ważne jest, żebyście potrafili dostarczyć sobie we właściwych proporcjach te tłuszcze i wtedy będziecie bezpieczni i wtedy będziecie się dobrze czuli.
Super. Bardzo Ci dziękuję. Chciałabym jeszcze poprosić Ciebie o jedną rozmowę na temat tłuszczów, a mianowicie na temat cholesterolu, który jest gwiazdą wśród y, y, takich winowajców, ale również mitów, czy poszukiwań, jest obiektem poszukiwań wielu y, takich osób jak ja, czy pacjentów. Y, ale to już w osobnym odcinku i zachęcam, żeby szukać tego tytułu y, właśnie z, z doktorem Jeżewskim. Także dziękuję za, za ten odcinek i zapraszam na następny.
No dzięki. Ja też zapraszam na następny. Myślę, że to będzie ciekawa rozmowa, bo wokół cholesterolu jest wiele mitów, to postaramy się je pokrótce skomentować.
Tak jest. Dziękuję ślicznie.